Dzień dobry, zapraszam na chorzowski serwis informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Wystawa Andrzeja Strumiłło. Rocznica zakończenia II wojny światowej. Międzynarodowa Wystawa Kwiatów. Basen przy Placu Powstańców pod zarządem MORiS-u. KPR Ruch Chorzów KSS Kielce. 7 maja w Chorzowskiej Galerii MM odbył się wernisaż wystawy prac malarskich artysty Andrzeja Strumiłło.
To są prace malarskie z lat 93-2011. Te stare prace to mają charakter ilustracji do wielkiej literatury, Apokalipsa Świętego Jana i psalmy Dawidowe. To są ilustracje do tekstów tłumaczonych przez Milosza, które otrzymałem od niego osobiście. A reszta to są obrazy o charakterze metaforycznym, lirycznym, pełne moich osobistych refleksji. No, nie zawsze wesołych, ale zawsze poważnych.
Pan Andrzej Strumiłło jest po prostu artystą i malarstwo jest jedną z dziedzin, którą uprawia, jest również rzeźbiarzem, pisarzem, poetą. Myślę, że jest przede wszystkim takim człowiekiem, którego można bez mrugnięcia okiem określić mianem człowieka renesansu. Jest fascynujący. Przede wszystkim fascynująca jest jego żywotność. To po prostu widać na każdym kroku. W tym wypadku obrazy, dlatego że w naszej galerii bardziej łatwiej jest pokazać malarstwo niż rzeźbę. Łatwiej jest pokazać większy wybór malarstwa niż rysunków. Zwłaszcza że sam pan Andrzej Strumiłło zdecydował o tym, jakie obrazy nam przywiezie. Myślę, że należy uszanować jego wybór, bo po prostu sam się zna najlepiej na własnej twórczości.
8 maja odbyły się uroczystości upamiętniające 67. rocznicę zakończenia II wojny światowej. Na uroczystości zjawili się przedstawiciele władz miasta, środowisk kombatanckich, szkół oraz mieszkańcy Chorzowa. Druga wojna światowa była najbardziej kosztowną wojną w historii ludzkości. Szacuje się, że w trakcie jej trwania zginęły 72 miliony ludzi, z tego 47 milionów cywilów.
Ja bym przede wszystkim zwracał uwagę na to, żebyśmy patrzyli, że tak powiem, w przyszłość, natomiast z historii wyciągali właściwe wnioski.
I te wnioski, które należy wyciągnąć, to jest przede wszystkim solidarność. To jest to, żebyśmy w strukturach obecnie NATO dążyli do tego, ażeby ta nasza armia była silna. Wolność nam nigdy nie została dana na wieczność. My musimy ciągle, codziennie o nią walczyć. Walcząc przez właściwe postawy obywatelskie, przez rozwój naszego przemysłu i oczywiście przez właściwe wyszkolenie naszego żołnierza. Trzeba przyznać, że jako Polska wyjątkowo drogo zapłaciliśmy za tą niepodległość, ale patrząc na historię, prawie od 150 lat o tą niepodległość walczyliśmy. I oczywiście w momencie uzyskania niepodległości w 1945 roku niestety ta nasza walka nie zakończyła się, dlatego że jeden totalitaryzm hitlerowski został zastąpiony sowieckim. W związku z tym można powiedzieć, krajem w pełni niepodległym, niezależnym jesteśmy od 1989 roku.
W Parku Śląskim w Chorzowie odbyła się kolejna międzynarodowa wystawa kwiatów. Na 4 majowe dni hala wystaw Kapelusz zamieniła się w pachnący ogród pełen oryginalnej flory. Tradycyjnie już odbywają się pokazy formowania chińskich drzewek bonsai i prezentacje florystyczne. Miłośnicy nocnych spacerów mogą podziwiać scenografię ogrodu nocą.
My Ślązacy zawsze żeśmy się lubili chyba trochę w ziemi zielonej grzebać, więc a teraz coraz takich ludzi jest więcej. Wszyscy mają jakiś kawałek zielonego albo na balkonie, albo w ogródku. No a to jest jakieś źródło pomysłów też co do tego, jak swój ogród udekorować. Bardzo przyjemne miejsce naprawdę.
Dzisiaj oferujemy naszym zwiedzającym różne pokoje w ogrodzie. Jak widać, nasze stoisko to jest składanka wielu ogrodów, humorystycznie potraktowanych ogrodów w połączeniu z elementami wystroju wnętrz domowego wystroju. Jesteśmy co roku, mamy stałych swoich obserwatorów. Ja już od rana dzisiaj spotkałem wielu klientów, którzy od kilku dobrych lat spotykamy się i cieszymy się, że dalej się widzimy. Najczęściej są to, albo często są to osoby starsze, na których bardzo chętnie czekam, bo cieszę się, że jeszcze są i te osoby najbardziej ciekawi odbierają tą tematykę. Także ja zawsze się cieszę, jeśli ich spotykam. Co roku spotykamy się razem na tej wystawie.
Przyszłam na rododendrony popatrzeć, są bardzo ładne, naprawdę. Tam jeden zakątek jest super. Jak coś się nie wie z czym, co, to można sobie podpatrzeć, pewnie.
Gorąco serdecznie zaprosić wszystkich Państwa spacerujących oczywiście.
Od 1 maja basen przy Placu Powstańców jest pod skrzydłami MORiS-u. Po likwidacji Miejskiego Zakładu Kąpielowego całość majątku przejęło miasto, a obiekt pod zarząd otrzymał MORiS.
Jest to obiekt, no nie ukrywamy, że dosyć stary, niemodernizowany przez ostatnie lata, albo przynajmniej nie w takim wymiarze, w jakim powinien chyba być. Więc w tej chwili zaczynamy od takich prac adaptacyjnych. Przede wszystkim chcemy ujednolicić kwestię systemu, ponieważ na basenie w kompleksie sportowym Hajduki mamy system naliczania minutowego, zegarki, karnety, jest to system komputerowy związany z szafkami i to właśnie mamy zamiar w pierwszej kolejności wprowadzić na Placu Powstańców, ponieważ do tej pory, bo jeszcze w tej chwili na razie funkcjonuje tylko system sprzedaży biletu na godzinę. Kolejnymi etapami będą na pewno sprawy związane z szatniami. Mamy zamiar przeprowadzić modernizację szatni. W tej chwili siedzimy nad rysunkami, szkicami, przerabiamy tak, żeby był bardziej dostosowany do tego, żeby pomimo tego, że do południa uczęszczają szkoły, również wpuszczać osoby indywidualne, ponieważ na dzień dzisiejszy to nie funkcjonuje. Jeżeli jest szkoła, to nikt więcej z basenu nie korzysta. I szczerze mówiąc, głębia jest niewykorzystana. Chcemy to zmienić tak, żeby szkoły miały swoje szatnie, mogły się przebierać, ale dodatkowo wpuszczać również osoby indywidualne.
Dyrekcja MORiS-u chce, by na basenie funkcjonowała znów zjeżdżalnia. Niestety stara konstrukcja nie nadaje się już do użytku.
Jest naprawdę już w stanie wskazującym na zużycie i myślimy tutaj nad zakupem nowej zjeżdżalni.
Wychodząc naprzeciw mieszkańcom, stworzono więcej rodzajów biletów i obniżono ich ceny.
Na razie w związku z tym, że nie mamy systemu, możemy się skupiać tylko na biletach godzinnych. Jest to 7 zł normalny, 5 zł ulgowy, 6 zł rodzinny, 6 zł grupowy i 4 zł dla osób niepełnosprawnych. No i myślę, że ogólnie uda nam się w najbliższym czasie podnieść standard, jakość świadczonych usług, że będzie tak jak na pozostałych obiektach.
Chorzowskie szczypiornistki zakończyły sezon na 6. miejscu. W meczu rewanżowym fazy play-off wygrały z drużyną KSS Kielce 25-24. Tegoroczna rywalizacja o piąte miejsce rozstrzygnęła się już w pierwszym spotkaniu, kiedy Ruch przegrał 25-30. Strata z Kielc spowodowała, że chorzowianki musiały wygrać w hali Moris różnicą 6 bramek, co im się niestety nie udało.
Dziewczyny walczyły, bo to nie można powiedzieć. W obronie było w miarę przyzwoicie, oczywiście tam jakieś błędy zawsze są, ale natomiast w ataku, no w ataku mieliśmy za mało atutów. Rzut z drugiej linii, no wiadomo, to już nie będę się powtarzał, to już jest trochę chyba nudne, ale to, co było, gdybyśmy wykorzystali, no to mogły być w końcówce większe emocje. Ta pięciobramkowa strata z Kielc była do odrobienia.
Niestety, mimo że wygrane spotkanie ja traktuję jako przegrane, bo nie udało się osiągnąć <laughs> tego piątego miejsca.
No, jest mi bardzo przykro, bo chciałyśmy bardzo zdobyć to piąte miejsce.
Nie odrobiliśmy tych 5 bramek, jak zakładaliśmy przed meczem. No i niestety mamy w tym roku szóste miejsce po playoffach, w sezonie zasadniczym było piąte i chcieliśmy te miejsce obronić. Nie udało się. Trudno, no. Musimy montować nową drużynę. To był ostatni mecz tego sezonu, montujemy drużynę na nowy sezon i mam nadzieję, że znowu oczko wyżej będzie w przyszłym roku.
Mieliśmy kilka takich spektakularnych zwycięstw, jak pokonaliśmy dwóch finalistów, prawda, bo i z Vistalem tu wygraliśmy Gdynia i z Zagłębiem Lubin. Także no, można powiedzieć, że jakiś postęp był, ale miejsce jest to samo.
Goniłyśmy przez cały mecz, a tak nie powinno wyglądać. Powinniśmy już od początku przejąć prowadzenie i spokojnie grać, a niestety końcówka zaczęła się nerwowa, zaczęłyśmy gonić i nic z tego nie wyszło.
Więcej informacji na prezentowane dziś tematy znajdą Państwo na stronach comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejne wiadomości jak zwykle zapraszam za tydzień. Do zobaczenia!